Sen decyduje o sprawności fizycznej i umysłowej. Co zatem zrobić, żeby dawał nam siłę każdego dnia? Między innymi na to pytanie odpowiemy w dzisiejszym programie. Zapraszam do strefy relaksu.
Relaks może znacznie poprawić jakość snu. Zdolność wyciszenia się i ukojenia nerwów to jedna z zasad higieny snu, której przestrzeganie umożliwia sprawniejszą i efektywniejszą regenerację sił.
Bezpośrednio przed zaśnięciem i bezpośrednio po zakończeniu snu przebywamy w stanie relaksu. To jest moment pomiędzy odpoczynkiem nocnym a aktywnością dzienną. Ten stan relaksu różni się od snu głównie tym, że w stanie relaksu jesteśmy w pełni świadomi tego, co nas otacza. Jesteśmy świadomi tego, co się dzieje, słyszymy, widzimy i wiemy, że nie śpimy. W czasie snu ta świadomość tego, co dzieje się wokół nas, nas opuszcza. Bez przejścia przez stan relaksu nie zaśniemy, ani się nie obudzimy. Często ten stan relaksu jest bardzo krótki, co dzieje się ze szkodą dla naszego zdrowia w dłuższej perspektywie. Możemy cierpieć na dolegliwości zarówno ze strony układu trawiennego, jak i oddechowego, czy krążenia. To są wszystko choroby, o których medycyna często mówi, że nie zna ich dokładnego pochodzenia albo że przyczyny jakichś dolegliwości są bardzo złożone. My powinniśmy mieć świadomość, że po prostu higieniczny tryb życia, w tym ilość i jakość snu oraz ilość i jakość relaksu, ma na to znaczący wpływ. W czasie snu, przez to, że nie jesteśmy świadomi, odpoczywa nasze ciało, natomiast nasz mózg w niektórych fazach snu jest bardzo aktywny. Nasz mózg jest aktywny, ponieważ w czasie snu odbywa się wiele procesów związanych z uczeniem się, z zapamiętywaniem, z porządkowaniem wrażeń, z którymi zetknęliśmy się w ciągu dnia. I nasz mózg wcale nie jest przez cały czas nocny nieaktywny. On odpoczywa na pewno, bo są to innego rodzaju procesy niż w ciągu dnia, natomiast nie jest to taki pełny, nieemocjonalny stan. W stanie relaksu natomiast jesteśmy rozluźnieni fizycznie, regenerują się nasze komórki, jeśli chodzi o stronę fizyczną organizmu, regenerują się w trochę inny sposób niż w czasie snu. Natomiast jeśli chodzi o nasz umysł, pozbywamy się emocji, W obecności świadomości i ta świadomość pozbycia się emocji rzutuje później na nasze nastawienie. Ona ma z jednej strony wpływ czysto fizjologiczny na to, że nasze reakcje są bardziej opanowane i spokojniejsze, ale z drugiej strony też ta świadomość pomaga nam panować nad własnymi reakcjami i z tego punktu widzenia stan relaksu jest co najmniej tak samo wartościowy i ważny jak stan snu.
Dobry sen powoduje, że rano człowiek z entuzjazmem patrzy na obowiązki, które go czekają. Budzi się rześki i pełen sił witalnych.
Po to, żeby nasz sen był odpowiedniej jakości, musimy odpowiednio wcześnie położyć się spać. Jesteśmy jednak mimo wszystko tworem natury, jesteśmy elementem przyrody i powinniśmy pamiętać o tym, że w momencie, kiedy słońce zachodzi, nasz organizm zaczyna przygotowywać się do odpoczynku i im szybciej po zachodzie słońca położymy się spać, tym będzie dla nas lepiej. Sen nie jest fazą jednolitą. W trakcie snu śpimy czasem głębiej, czasem płycej. Każdy z nas budzi się mniej więcej w okresie co półtorej, dwie, co 3 godziny, przebudza się. My nie pamiętamy tych przebudzeń, ale jeżeli wszystko jest tak jak w momencie zaśnięcia, to natychmiast zapadamy znów w głębszy sen. Jeżeli coś się wydarzy, co nas zaniepokoi, wtedy przebudzamy się i zaczynamy pamiętać to, że przebudziliśmy się w środku nocy, że coś nas zaniepokoiło. Natomiast nie należy też przywiązywać do tych przebudzeń jakiejś szczególnej wagi. Sen po prostu ma taką strukturę.
Na jakość snu wpływa wiele czynników, m.in. dieta, relaks przed snem, sposób aranżacji miejsca, w którym się śpi, regularność godzin snu, styl życia i problemy zdrowotne.
Odpowiednia temperatura powietrza, wygodny materac oraz czysta i pachnąca pościel. 1/3 życia spędzamy w łóżku. Warto więc zadbać o to, aby sen był dobrej jakości.
Zdrowy sen sprzyja odpowiedniej pracy mózgu i pozytywnie nastraja każdego z nas. Nic zatem dziwnego, że hotele oferujące noclegi i wypoczynek szczególnie dbają o klientów właśnie w tym zakresie.
Jeśli chodzi o sen naszych gości, którzy są bardzo różni i mają bardzo różne wymagania, to staramy się im zapewnić jak najlepszy sen, na przykład dostarczając bardzo wygodne i najnowocześniejsze materace. Materace są bardzo duże, bo największe w naszym hotelu mają 2 metry na 1,80 m. Te materace są używane jako łóżka pojedyncze, także każdy się na pewno wyśpi. Najlepiej śpi się na materacu piankowym, dużym i takim, który potrafi się dostosować do naturalnych kształtów ciała.
Zapewniamy też najwyższą jakość pościeli. Jest to pościel satynowa, bardzo gładka i delikatna. Jej wypełnienie, czyli kołdry i poduszki, to wypełnienie z materiału antyalergicznego, także dostosowanego też do potrzeb osób uczulonych. Jest kilka elementów, które składają się na dobry wypoczynek i relaks gościa w hotelu. Są to na przykład nieprzepuszczające światła zasłony, które oczywiście gość może indywidualnie regulować. Jest to też kolorystyka. Nasze pokoje urządzone są w kolorach beżu, jasnego brązu, także takich klasycznych, eleganckich, spokojnych, stonowanych. Plusem pokoju jest też duża łazienka. Łazienka jest przeszklona, niektóre pokoje posiadają zarówno wannę, jak i prysznic, także duże, przestronne miejsce do codziennej pielęgnacji.
A w codziennej zimowej pielęgnacji warto poświęcić więcej czasu twarzy i dłoniom. To one są bezpośrednio wystawione na działanie mrozu i zimnego wiatru. Rytuał pielęgnacji cery to przede wszystkim oczyszczanie i dostarczanie skórze składników aktywnych. Do oczyszczania można przykładowo użyć peelingu do twarzy z bursztynem i minerałami morskimi o lekkiej kremowej konsystencji z delikatnymi składnikami ścierającymi. Intensywne nawilżanie zapewni maseczka z wyciągiem z bursztynu i minerałami morskimi na bazie białej glinki z dodatkiem kolagenu morskiego. Można także użyć regenerująco oczyszczającej maseczki do twarzy z olejkiem arganowym i proteinami mleka koziego, która jest szczególnie polecana dla cery delikatnej, suchej i wrażliwej ze skłonnością do podrażnień. Na co dzień można użyć serum na twarz, szyję i dekolt. Potęguje ono działanie wygładzające i ujędrniające kremu do twarzy. Olejek arganowy ma właściwości lecznicze, przeciwzapalne, łagodzące, antyoksydacyjne i przeciwrodnikowe. W codziennej pielęgnacji twarzy nie można zapominać o szczególnej pielęgnacji skóry wokół oczu.
Skóra wokół oczu jest bardzo wrażliwa, dlatego wymaga starannej pielęgnacji. Na szczęście z opuchnięciami, sińcami, a nawet zmarszczkami można skutecznie walczyć.
W końcu to właśnie oczy są zwierciadłem duszy.
Trzeba pamiętać o tym, że skóra w okolicach oka jest bardzo delikatna. Pod wpływem ciągłej mimiki i nieustającego czasu starzeje się. Dlatego warto już od najmłodszych lat, nawet już od 20 roku życia, używać krem pod oczy. Oczywiście dobrany indywidualnie do naszych potrzeb. Rozróżniamy różnego rodzaju kremy pod oczy. Krem nawilżający, krem natłuszczający, krem, który likwiduje nam obrzęki i podrażnienia, a także kremy przeciwzmarszczkowe.
Można także sięgnąć po krem z proteinami mleka koziego i olejkiem arganowym, który nawilża i odżywia skórę oraz redukuje i wygładza zmarszczki. Ważna jest poprawna aplikacja kremu pod oczy. Przypominamy więc, jak poprawnie ten zabieg wykonać.
Kiedy nałożymy już krem na opuszki palców, nakładamy krem Od zewnętrznych kącików oka delikatnie do wewnętrznych kącików oka i następnie wykonujemy ruchy od zewnętrznego kącika oka do wewnętrznego, do góry tutaj przez lwią zmarszczkę i następnie z powrotem. Tak aplikujemy krem, jeżeli chodzi o aplikację kremu pod oczy.
Nie tylko okolice oczu są bardzo wrażliwe. W codziennej pielęgnacji twarzy nie można także zapominać o ustach. Zimą szczególnie ważne jest nakładanie pomadki lub balsamu. Może być to miodowy balsam do ust z polskimi ziołami, który zapobiega przesuszaniu i pękaniu warg. Formuła balsamu oparta o masło shea i naturalny miód pszczeli zapewniają intensywne nawilżenie i długotrwałą pielęgnację. Miód zmiękcza skórę i pomaga zachować wilgoć, dlatego stosowany jest także w innych naturalnych kosmetykach, jak na przykład krem do twarzy czy maseczka. Również salony odnowy biologicznej oferują wiele zabiegów pielęgnacyjnych okolic ust i oczu.
Zabieg pielęgnacyjny ust dedykowany jest osobom, które mają problemy z ich wysychaniem, pierzchnięciem. Bardzo ważne jest to, aby te usta peelingować. Możemy je peelingować raz w tygodniu peelingiem enzymatycznym. Jest to delikatny peeling, który złuszcza martwe komórki naskórka, regeneruje czerwień wargową ust. Następnie nakładamy maskę. Może to być maska algowa na całe usta oraz obszar wokół ust, a na końcu odpowiednio dobrane serum bądź krem pielęgnacyjny. Jeżeli chodzi o pielęgnację okolic oczu, dlaczego tutaj kładziemy też na to bardzo duży nacisk? Skóra wokół oczu posiada tylko dwie dermowarstwy, ma bardzo mało gruczołów łojowych, dlatego jest szczególnie podatna na działanie czasu, jest podatna na wiatr, zmiany temperatur czy różne składniki alergizujące. Bardzo często na skórę wokół oczu nakłada się specjalne płatki hydrożelowe, które mają na celu wygładzić skórę wokół oczu, napiąć ją i zniwelować zmarszczki mimiczne, tak zwane kurze łapki. Te zabiegi przede wszystkim nawilżają skórę, wygładzają, regenerują ją i odbudowują włókna podporowe skóry.
Zima to z pewnością jeden z najgorszych okresów w roku dla naszych dłoni. By nie stały się suche i popękane, należy je systematycznie pielęgnować.
Zimą szczególnie należy dbać o dłonie, dlatego że mróz wyciąga wilgoć ze skóry. Wówczas trzeba te dłonie regularnie peelingować, nawilżać. Używamy do tego specjalnych kremów, balsamów, maseczek.
Gabinety spa oferują szereg zabiegów nawilżających, regenerujących i odświeżających skórę naszych dłoni.
Zabieg spa dla dłoni polega przede wszystkim na wykonaniu peelingu dłoni. Jest to peeling enzymatyczny, średnioziarnisty, czasami gruboziarnisty, w zależności od tego, jaką grubość ma skóra.
Czy jest ona delikatna, czy też wrażliwa. Taki peeling bardzo często pozyskiwany jest z owoców, z pestek, z malin, z poziomek. Bazą takiego peelingu mogą być olejki esencjonalne. Wszystkie te składniki nawilżają, regenerują skórę dłoni. Następnie po wykonaniu takiego peelingu wykonujemy masaż manualny dłoni, nakładamy maseczkę, natomiast na końcu klientka wkłada dłonie do rękawiczek frotté po to, aby pod wpływem wyższej temperatury składniki aktywne z kosmetyków mogły wchłonąć się głębiej w skórę, dzięki czemu skóra jest lepiej nawilżona, odżywiona. Z zabiegu spa dla dłoni mogą korzystać zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Nie ma tutaj ograniczeń, jeżeli chodzi o płeć.
Zamiast leczyć zniszczone dłonie, lepiej zapobiegać takiemu stanowi. Podstawą jest regularne nawilżanie i natłuszczanie. Wśród kremów do rąk można znaleźć produkty zarówno dla pań, jak i dla panów. Mężczyźni mogą sięgnąć po krem zawierający masło shea, który nie tylko nawilża, ale także dostarcza skórze witamin z grupy A, E i F. Panie mogą zastosować krem niosący pomoc skórze przesuszonej i zniszczonej. Działa naprawczo i odżywczo, długotrwale nawilża i ma właściwości ochronne. Przypominamy, że warto kremować dłonie także na noc, ponieważ podczas snu skóra przechodzi najszybciej i najlepiej proces regeneracji. Aby szybko zasypiać i zapadać w głęboki sen, warto regularnie ćwiczyć, ale nie tuż przed pójściem spać. Zmęczenie fizyczne i przyspieszone tętno nie sprzyjają zasypianiu, za to aktywność ruchowa rano lub w ciągu dnia jest zalecana każdemu.
Ruch jest potrzebny każdemu z nas, ma przede wszystkim zbawienny wpływ na zdrowie każdego człowieka. Powinien towarzyszyć nam każdego dnia. Mówiąc o pozytywnym wpływie ruchu na zdrowie, możemy posługiwać się czterema aspektami. Pierwszy i najważniejszy aspekt to będzie ten aspekt zdrowotny. Przede wszystkim mam tutaj na myśli utrzymanie prawidłowej masy ciała. Kolejny taki czynnik to będzie na pewno to, że ruch poprawia odporność organizmu. Uprawiając aktywność fizyczną, organizm sam broni się przed drobnoustrojami chorobotwórczymi i w ten sposób żyjemy zdrowiej. Dzięki temu, że ruch towarzyszy nam każdego dnia, możemy być bezpieczni, jeżeli chodzi o takie stany zawałowe, udarowe, ponieważ dzięki uprawianiu aktywności fizycznej nie tworzą się zakrzepy w naszych tętnicach i przez to nie dochodzi do właśnie stanów zawałowych. Kolejnym aspektem pozazdrowotnym będzie tutaj aspekt na pewno estetyczny, jeżeli chodzi o estetykę ciała, dbanie o swój wygląd. Uprawiając aktywność fizyczną, Ciało staje się jędrne, umieśnione. Chcemy czuć się po prostu dobrze w swoim ciele i na pewno każdy z nas, mając taką figurę, o której marzy, będzie czuł się dobrze. Uprawiając sport, towarzyszy nam zazwyczaj przyjemność i naukowo jest udowodnione to, że wytwarzają się endorfiny i nawet później utrzymuje się taki stan euforyczny. Możemy tutaj też powiedzieć o takim aspekcie społecznym, ponieważ udając się na siłownię czy to na basen, spotykamy ludzi, którzy mają ten sam cel. To też wspólnie motywuje, buduje więzi. Każdy trening powinien zaczynać się krótką rozgrzewką. Później należy przejść do ćwiczeń cardio, do ćwiczeń wytrzymałościowych, które poprawiają wydolność i wytrzymałość organizmu. Żeby efekt takiego treningu był widoczny, powinno to być też połączone z ćwiczeniami siłowymi. Każdy trening też powinien być zakończony rozciąganiem mięśni, na które żeśmy oddziaływali, i krótkim relaksem.
Wielu z nas przed zaśnięciem sięga po książkę. Dzięki niej można oderwać się od codzienności i przenieść w świat fikcji literackiej. Dzieci również uwielbiają bajki i opowiadania czytane na dobranoc.
Czytanie książek to nie tylko przyjemna forma spędzania wolnego czasu. Kontakt ze słowem pisanym pozwala na ćwiczenie i doskonalenie wielu czynności intelektualnych. Czytając dzieciom, wpływamy na ich język, wiedzę, wyobraźnię i sposób postrzegania świata.
Z gatunku literatury dla kobiet polecamy powieść pod tytułem Wybory autorstwa Roty Sepetys. Akcja dzieje się w 1950 roku. 17-letnia główna bohaterka, córka prostytutki, obmyśla plan wyrwania się z Nowego Orleanu. Niestety wplątuje się w sieć policyjnego dochodzenia i jest zmuszona dokonać wielu wyborów, które będą miały wpływ na jej los. Dzieciom w wieku 6-10 lat można poczytać książkę Katarzyny Majgier pod tytułem Ula i Urwisy – Nowi sąsiedzi. Ula to dziewczynka, która ma głowę pełną fantastycznych pomysłów, chociaż jej rodzice mają trochę inne zdanie na ten temat. Śledząc jej przygody, zapomnimy, co to nuda. Nawet tytułowe urwisy z sąsiedztwa są pod wrażeniem. Inną propozycją może być opowieść Magdaleny Witkiewicz Lilka i spółka. Wakacje tytułowej Lilki i jej rodzeństwa legły w gruzach, gdy zamiast pojechać do ciotki Franki, muszą pojechać do strasznej ciotki Jaćki. Wszystko wskazuje na to, że będzie to prawdziwy koszmar. A może jednak nie? Dziewczynkom warto poczytać Motyle dzienne, motyle nocne autorstwa Małgorzaty Jurczak. Jest to opowiadanie o Malwinie, która spędza lato w sennej i z pozoru zwyczajnej miejscowości. Okazuje się jednak, że mieszkają w niej niezwykle dziwni ludzie i oczywiście nocne motyle.
Specjaliści zajmujący się rozwojem dziecka w sposób szczególny podkreślają wpływ czytania na aktywizację 5 obszarów kompetencyjnych: komunikacji, odpoczynku, inteligencji emocjonalnej, koncentracji i emocji. Również dorośli nie mogą zapominać o codziennym relaksie. W natłoku obowiązków musimy znaleźć dla siebie chwilę wytchnienia i całkowitego odprężenia.
Żyjemy w ciągłym biegu i wielu z nas wie, że potrzebny jest relaks. Ale co zrobić, kiedy mamy wrażenie, że nie mamy na to czasu?
No, jest to kwestia priorytetów. <laughs> Jeżeli już mamy świadomość, jaki ważny jest relaks, to nie wyobrażam sobie, żeby nie znaleźć na niego czasu. Nie wyobrażam sobie, to oczywiście jest za odważnie powiedziane.
Ja sobie to wyobrażam, <laughs> dlatego że mówię sobie, teraz 15 minut na relaks, siadam, a tu nagle, oj, nie przygotowałam jeszcze jedzenia dla dzieci, trzeba wstać, albo jeszcze trzeba nakarmić kota, albo jeszcze coś. I zawsze, mimo że jest to priorytet, nie jest najważniejszy.
No tak, muszę pani <laughs> przyznać rację. Codzienne czynności potrafią nas od tego relaksu w jakiś sposób odsuwać. No musimy sami ze sobą poważnie porozmawiać o tym, tak? Relaks ma ogromne znaczenie właśnie w dłuższej perspektywie, bo to, że my nie poświęcimy codziennie 15 minut na relaks, odbije się na naszym krótszym życiu i słabszym zdrowiu. I odbije się na naszych relacjach z najbliższymi również tu i teraz, ponieważ nasze reakcje będą nieadekwatne do sytuacji, które nas spotykają. Zdarza się, że zaczynamy patrzeć jednym okiem w telewizor i tego typu relaks stosujemy. Czy przeczytamy tylko jeden artykuł w gazecie? Tego typu relaks. Czy może chwilę dłużej popiłujemy paznokcie? Są takie czynności, kiedy się zatrzymujemy. I jedną z tych czynności warto byłoby skojarzyć z relaksem i kto wie, czy nie zastąpić na takie właśnie na poważnie przeznaczenie tego czasu na to, żeby usiąść wygodnie, żeby zamknąć oczy, żeby pooddychać spokojnie, żeby pozwolić myślom przyjść i odejść.
Czyli warto łapać chwile w ciągu dnia, nawet krótkie, żeby się w tym czasie zrelaksować.
Jeżeli tego nie zaplanujemy dobrze, to te krótkie chwile nam umkną. Oczywiście warto, jeżeli możemy łapać krótkie chwile na relaks, to łapmy je. Jeżeli jesteśmy wożone samochodem, co też się zdarza, często ten czas przeznaczamy na rozmowę. Może ten moment poświęcić sobie, usiąść na tylnym siedzeniu, zamknąć oczy. Być może warto korzystać z Techniki, z urządzeń, które wyraźnie dają sygnał naszemu otoczeniu, że my teraz poświęcamy czas sobie, chcemy się zrelaksować. Można w ten sposób spróbować wyodrębnić ten czas. Jeżeli on jest zaplanowany, jest stałym składnikiem, stałym elementem naszego dnia, wtedy wydaje mi się, że i będzie efektywniejszy, i łatwiej będzie nam go rzeczywiście regularnie wykorzystywać.
Przy planowaniu relaksu trzeba wziąć pod uwagę pewnie też momenty, w których nie powinniśmy być w pełni odprężeni. Możemy je wymienić?
Możemy mówić o momentach, w których relaks jest niepożądany jakby w dwóch aspektach. Są momenty, kiedy potrzebujemy pełnej mobilizacji i koncentracji, ale ja myślę, że Pani pytanie nie do końca tego dotyczyło. Momenty, w których nie powinniśmy planować relaksu, to na przykład moment bezpośrednio przed zaśnięciem, kiedy jesteśmy już zmęczeni po całym dniu. Jeżeli zaplanujemy, że będziemy się relaksować codziennie o wpół do dwunastej w nocy, to to będzie miłe zasypianie, a nie relaks. Jeśli bezpośrednio po obfitym posiłku chcielibyśmy się relaksować, też istnieje duże prawdopodobieństwo, że otuli nas sen, a nie relaks. Jeżeli jesteśmy bardzo mocno podekscytowani jakąś sprawą, wtedy też raczej trudno jest się zrelaksować. Po wypiciu mocnej kawy też trudno jest fizycznie rozluźnić mięśnie i rozluźnić cały organizm, ponieważ po prostu jest on biologicznie, fizycznie i chemicznie pobudzony.
Pobudzony. W takim razie jakie jest idealne miejsce i czas relaksu?
Idealnie byłoby móc się zrelaksować w zaciszu domowym, w swoim ulubionym kąciku, na swoim ulubionym, wygodnym fotelu. Natomiast jeśli chodzi o czas, ja osobiście zalecałabym mniej więcej godzinę po przebudzeniu, ale jeszcze przed śniadaniem, jeżeli to jest możliwe, oraz w takiej zupełnie idealistycznej sytuacji, jeżeli kończymy jedzenie w ciągu dnia o godzinie 18 i później już nie jemy, to mniej więcej 2 godziny po tym ostatnim posiłku, czyli koło 20, kiedy jeszcze nie jesteśmy mocno senni, ale jesteśmy już w odpowiednim odstępie od jedzenia.
W stanie relaksu każdy z nas może mieć inne subiektywne odczucia, określane jako wewnętrzny spokój, pogoda ducha, wewnętrzna błogość, łagodna euforia, wrażenie zapadania się czy stan zmienionej świadomości.
W czasie relaksacji zawsze uwalniamy się od napięć mięśniowych. Jednocześnie następuje wyciszenie emocji i uspokojenie umysłu. Pozytywnie wpływa to na nasze zdrowie i codzienne życie.
Jeżeli nie znajdziemy czasu na relaks, nie będziemy mieli sił, aby cieszyć się życiem.